Dzień dobry, witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie. I dzisiaj Państwu zaprezentuję Lego zestaw specjalny cztery zero pięć dwa dwa Walentynkowe papużki nierozłączki rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Two souls in two
Tutaj mamy pudełko.
when you're not next to me. I'm incomplete.
Są dwie instrukcje. To jest część pierwsza. To jest część druga. A teraz przejdźmy do zestawu. To są nasze papużki. Jedna jest pomarańczowa, druga żółta. I się kiwają, bo można nimi ruszać. Kręcone też są te rośliny. No i to jest. I to się rusza. A reszta nie jest ruchoma. Jeżeli ten film Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. I też zapraszam do komentarzy.